Kurde, co to za maszyna? Czego, Szymek, nie wiesz? Piękne.
Troszeczkę, tylko nie.
Nagroda numer 1. No. Tutaj wody trzeba nalać. A gdzie ta woda będzie wylatywać?
No, tam samochód tam. No i
O, o.
O, fajnie, samochód się bawi.
O. Bo to jest myjnia.
patrz, tam na chyba.
Bardzo dużo chyba.
Tam.
No czekaj tutaj na razie.
No.
Dawaj, dawaj.
Ale jak teraz wyjść?
A i na przykład.
Dobra, już.
Tak jestem.
Uważaj, mama. Miał już 15 lat, to zapiszę
Bo ja cię lubię grapać.
Lubisz się drapać, więc on też ci chce przyjemność sprawić, więc się też drapie.
się do takiego dominosa właśnie. Będę interniakiem, nie?
No, spoko.
Będę tak biegł z psami.
Tak?
Wina pewnie. Oli, smakuje ci pizza?
Ale jaki komentarz? To zadzwoni w innym terminie.
Jem środek łuki, tak?
Mhm. Jak masz pizzę?
Voila.
Voila.
Voila. Dobra, to jest?
No, dobra.
Wystarczy by byłby tak.
No to dobrze.
Proszę spać.
Wypociliśmy, więc możemy teraz jeść. Chociaż miałam nadzieję, że spaliłam dopiero na tym biegu wczorajsze jedzenie. A tu już kolejny trzeba spalać. Chyba ich zachęcił bieg po oddech i teraz biegają po kempingu. Spokojniej, Oli!
Padnę, no po prostu padnę. Ja już Szymona nie widziałam, już mi się w oczach wszystko mieniło, mówię, dobra, biegnę.
Tata. Ale wiesz, co było najgorsze? Nie dało się oszukiwać tam. Nie dało się mówić ludziom, że metę przyniesiona na nagrywam.
<laughs> Wszyscy jak te jełopy polecieli za Kowalczykową.
Tak, tak, tak. Tak oto wygląda nasz kemping. Ogrzewanie wody jest chyba na węgiel.
Ale aż tak? To i tam śmieci mieli za dużo?
Nie wiem, <laughs> ale faktycznie śmierdzi na kempingu.
Wczoraj był koszyk przepełniony, więc trzeba jakoś...
No. <laughs>
Fu, jak smród.
No, straszny smród.
Ale jakby...
O, kto nas odwiedza? Już się za nami stęskniliście?
Zgadza się.
Zostaje.
Ciśnienie spada. Zobacz.
Śmierdzi.
Czy oni palą, nie mam pojęcia.
Poranne śniadanie. Trochę nam pizzy wczoraj zostało. Za co dostałeś ten medal?
Za bieganie i jeszcze dostałem za zabawkę za bieganie.
No właśnie, dzielny byłeś, co? Mateusz też był dzielny. Mieliśmy zostać do jutra, ale załamanie pogody, pada deszcz. I stwierdziliśmy, że wrócimy dzisiaj do domu. Ale po obiadku dopiero. Ale już sprzątnęliśmy sobie na zewnątrz, żeby nam wszystko nie zmokło i żeby mokrych rzeczy nie zbierać.
Jemy te dymy?
Fajne chmurki na górach się oparły. A, kapie. Deszczyk kapie. Uciekamy.
No.
Tata, więc ja mam sportowe łopatki.
No.
Mam sportową czapkę i
Sportową opaskę na głowie, no. I możesz biegać, no jasne. Oliwier się zawziął. Na przyszły rok planuje uzyskać jeszcze lepszy wynik.
To z prawego prosto na niebo.
Uwierzyła.
Jakby uwierzyła, to by tak spokojnie nie gadała.
Ładny konik. Zobacz, nawet dałoby się bez problemu gdzieś tutaj zaparkować. W sumie jesteśmy już po sezonie, jest 2 września. No, czy ci jest przykro, że nie poszedłeś 1 września, przepraszam, 2 września na rozpoczęcie roku szkolnego?
Nie, no bo w sumie mogę się nastawić na rozpoczęcie, tak? Które będzie za jakieś 2 tygodnie pewnie.
Oto niepowtarzalna okazja oglądanie krupówek poza sezonem.
Cześć, paniaku. Powiedz mi, co zjesz dzisiaj na obiad?
no tam dwie porcje frytek, tak?
Dobrze.
To jest restauracja, do której przychodziliśmy codziennie na obiad, bo bardzo nam tutaj posmakowało. I po raz pierwszy, 2 września, bez problemu znaleźliśmy miejsce dla całej rodziny. O!
Sensu.
A nie możesz usiąść tam? No dobra, przesunę się, proszę.
Wiecie, jak jest iced tea po rosyjsku?
Ja dziś zamówię burgera, bo to są olbrzymie takie burgery. Ice tea po rosyjsku?
Holodny czaj.
Kolodny czaj?
Holodny czaj.
No bo czaj to herbata, nie? Kochasz tatę?
Już.
Powiedz, że kochasz tatę.
To są tatę. Grzeczny tatuś.
To są te chwile, które z dziećmi najchętniej wspominamy.
Ja tam.
Mimo tego, że trochę jesteśmy podduszani.
Szukają to za jakieś korzyść.
Starsze dzieci już niestety nie są takie skłonne do tulania.
Jak nie? Przytula się to po prostu mnie zmiata.
Tak? Ale kiedy kamera nie nagrywa.
Aleluja! Ale
Lu ja.
ja jestem. Mamy dobry, dobry dzień. Tak no tak troszeczkę popadało, ale trochę jesteśmy na dworzu tam w restauracji.
Oliwier, jakie mamy plany?
Powiedz.
Kiedy wracamy do domu?
Cedryk, jaka pogoda jest planowana?
Wracamy dzisiaj? Wracamy dzisiaj do domku.
Do domku.
A teraz wielki parasol ładnicy.
Burger wielkości mojej głowy? Tak.
Ja spróbuję kawałek sobie.
Mateusz zamówił naleśniki. Ty zamówiłaś sobie grula.
Mhm. A Szymon pierś z pomidorami.
Szymon pierś grillowaną z serem. A Oliwier czeka na talerzyk, to przełożymy mu moje frytki.
Bo też lepiej.
To smacznego, kochani. Zjadłem właśnie burgera z jagnięciny. Ogólnie burger był bardzo smaczny. Natomiast ciekawostką było to, że ja nigdy nie jadłem jagnięciny. Natomiast smak tego burgera przenikał taki zapach jakby owczej wełny czy coś takiego.
W sałacie było.
A może w sałacie była? <laughs> Czas kupić serki.
Ja
Niestety ktoś odszedł od stanowiska, więc nie możemy tego zrobić. Ale fajnie, że pakują hermetycznie.
tak.
To weźmiemy trochę więcej.
A ja chciałem iść do sklepu zabawy.
Dzień dobry. Tam chyba ktoś rzucił robotę, bo nikt nie podchodzi do tamtego stanowiska. No, czekaliśmy, czekaliśmy, nie udało się.
To może ktoś wyskoczył do toalety czy coś.
I ten bacowski długoterminowy to znaczy, że on długo leży, czy że długo może leżeć?
On dłużej wytrzyma, tak, on dłużej wytrzyma.
Aha.
No nawet do 2 miesięcy taki serek.
Tak?
Bo on jest bardziej solony.
A.
No, tak, taka jest właśnie.
W tych straganach ich nie widać w ogóle. Halo, halo. O kurczę, to są pistolety. On wolałby chyba Kałasznikowa, wiesz, mama?
Oj, widziałeś, jakie pistolety tu są?
Zobacz. Jakiej broni potrzebujesz? Na dobry początek coś, co? Tak, on tak naprawdę nie chce kupić, on chce wszystko obejrzeć.
Luneta taka fajna.
Co żeś wycyganił od mamy? Pokaż. Ale piękny zestaw. Samochody, samochód ratunkowy, ambulans.
Ja mam trochę ciężki plecak, kochanie. Zobacz.
Ratunkowy sześć osób.
Na 6 osób. Helikopter Sokół, tatrzański helikopter ratunkowy. Faktycznie, widać Giewont z nad chmur.
Mama.
Czekolada mleczna to jest gorzka z nadzieniem litworowa.
Pokój. Ta luneta widokowa zasługuje na uwiecznienie. Oczywiście być może było coś tu widać, zanim wyrosły drzewa. Niemniej jednak teraz <laughs> nie za wiele będzie można przez nią poobserwować. Zobacz turystów na szczycie Giewontu. Ciekawe. Kemping. Pogoda jest jaka jest, więc będziemy chcieli skrócić nasz pobyt. Mamy opłacone do jutra, do 21. Ale wyjedziemy dzisiaj, prawdopodobnie zaraz, bo jutro ma być jeszcze większe załamanie pogody. Ma być koło 10 stopni, więc i tak nie wyjdziemy w góry. Dzień dobry pani. Mamy opłacony pobyt do jutra, ale chcielibyśmy wyjechać dzisiaj. No więc tak, tak jak przyjeżdżacie na kemping pod Krokwią, najlepiej płaćcie co dobę, za każdą dobę kolejną, bo kupując z góry, płacąc z góry, no niestety, ale jak wyjedziecie wcześniej, to nic wam nie zwrócą, więc musicie po prostu na to uważać również na tym kempingu, nie?
Nie, tak fajnie to wygląda, bo tak fajnie chmury, niby zasłaniającą górę, tylko czubek Giewontu widać z krzyżem. Daj Oliwierkowi pokręcić, on lubi.
Nie, ale nie mam pewności, czy to dobrze.
A, czy zawsze...
No kręć. W tą stronę kręć. Dobrze. Dobrze, kręć dalej.
Nie, brawo, jedziesz dalej.
Dobra. Dobra?
Zbieramy się do domku.
Ojej, ojej.
Dobra, już. Hej, kombinator. No tam znowu na ten bandzie krzyczą.
Faktycznie tam na bandzie skaczą.
Trójkołowy motocykl z przyczepą.